Hej ludzie, Paziu tutaj. Jakiś czas temu mówiłem wam o tym, że Warner Bros. Może być sprzedany. No i okazuje się, że mówiłem prawdę. Po paru miesiącach okazało się, że Netflix walczy z Paramountem o to, kto kupi Warnera. I to walczą tak ostro, że Netflix już powysyłał ludziom maila, że no szykujcie się na to, że będzie Warner Bros., a Paramount po prostu próbuje zrobić brutalny wykup. Ech, kocham świat wielkich pieniędzy i walki o licencję, nie? To po prostu jest trochę przerażające, ale, ale powiedzmy sobie szczerze, jeżeli Netflix wykupi Warnera, no to to będzie koniec wojen streamingowych, bo żadna inna firma na świecie nie będzie mogła się przeciwstawić tak wielkiej bibliotece. No i oczywiście pewnie będą kolejne podwyżki cen Netflixa, bo ktoś musi zapłacić za, te, za Warnera te osiemdziesiąt trzy miliardy dolarów. Trochę sporo, nie? Więcej niż za Activision zapłacił Microsoft, ale no ogólnie mniej więcej tak to będzie wyglądało, że reszta streamingów będzie sobie dogorywała, kiedy Netflix będzie sobie e, machał swoimi licencjami i będzie odświeżał niektóre rzeczy, robić, robił rebooty i inne rzeczy. A, i Rick i Morty powróci na Netflixa. Ja wiem, że on powrócił jakiś czas temu, ale teraz tak ostatecznie. <sighs> Śmieszno, śmieszno. Ale zastanówmy się z punktu growego, co to oznacza. Jak dobrze wiecie, dywizja growa Warnera została zniszczona przez Discovery. Byli tam ludzie nieodpowiedzialni, byli tam ludzie, którzy nie potrafili zarządzać projektami i zespołami, przez co tak legendarne zespoły jak Monolith zostali ubici. Bo pracowali nad grami, które zleciła im góra, a oni nie chcieli ich robić. Dlatego jakoś im się to nie udawało. Warner tak naprawdę zasłynął tym, że opatentował system Nemesis, co jest, słuchajcie, bardzo ważne, bo możliwe, że jak Netflix lub Paramount przejmą grową dywizję, to może uwolnią system Nemesis. Czyli po prostu powiedzą, zróbcie sobie system Nemesis, my mamy tą, mamy tą licencję, ale mamy ten patent, tą licencję, ale wiecie co, my ich nie, po prostu my jej nie, uży-, nie użyjemy. Róbcie sobie gry na podstawie tego, ewoluujcie ten system, bo co jak co, ale w dzisiejszych czasach, gdzie A I jest tak ważną rzeczą, no system Nemesis mógłby naprawdę mocno ewoluować.
No i oprócz tego, no, te mniejsze zespoły, które też zostały zamknięte i dwa zespoły, które są największe, które się wybroniły, czyli ekipa od Hogwarts Legacy i NetherRealm, czyli ekipa od Mortal Kombat. I jaka przyszłość czeka te ekipy pod wodzą Netflixa czy Paramountu? Trudno powiedzieć, bo nawet koprezes Netflixa powiedział, że no kiedy zastanawialiśmy się nad kupnem Warnera, to dywizja growa nie była w ogóle brana pod uwagę. Wiecie, tak dywizja, która potrafiła zrobić grę, która sprzedała się najlepiej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, nie? No to nie, no to ona, ona nie jest warta naszej uwagi, bo tutaj, bo tutaj chodzi o licencję i o filmy, żeby to wszystko wrzucić do swojej skrzynki. Ale no, domyślam się, że Netflix przejmując yy, Warnera czy Paramount, no nie skasują na przykład takiego Hogwarts Legacy dwa, no bo to na pewno zarobi pieniądze. Jeżeli nie będzie jakoś zbyt du-, zbyt, nie, nie będzie miało zbyt rozdmuchanego budżetu, no to raczej zarobi pieniądze, nie? Raczej, raczej to jest taki bezpieczny bet dla Netflixa i Paramountu, że hej ludzie, kupmy, popro-, wydajmy tą grę. Zobaczymy, czy ludzie będą się dalej cieszyć. Podobnie jest z Mortal Kombatem, że on na siebie zarabia, więc tutaj możliwe, że NetherRealm dostanie szansę, żeby zrobić następną grę. I tutaj szkoda, bo nie wiemy, nad czym oni pracują. Czy oni pracują nad Injustice trójką, czy pracują nad Mortal Kombat dwa, czy robią coś innego. Ja na przykład bardzo chętnie bym zobaczył remaster Shaolin Monks. To byłoby naprawdę przyjemna rzecz, żeby zobaczyć. Ogólnie jeżeli chodzi o Mortala i po przejęciu przez Netflix albo Paramount, to chciałbym, żeby Mortal dostał drugą kompilację. Od, od Mortala na Dreamcasta aż do Mortala dziewiątki na P S trzy. I tyle. Serio. Ja nic więcej nie potrzebuję i pewnie Tomek też byłby zadowolony, jakby dostał drugą kompilację, gdzie można przeżyć resztę historii Mortala. Bo, bo trudno nawet oczeki-, trudno mieć jakieś oczekiwania co do nowej gry. Oczywiście myślę, że Mortal jeden no, potrzebuje sequela, który bardziej umroczni ten świat, który poprowadzi dalej fabułę, ale No tak patrząc z punktu widzenia Netflixa, no to łatwiej im będzie porobić porty tych gier, które już istnieją, na inne sprzęty, na telefony i tyle. Zobaczcie, jak to się sprawa rozegrała na przykład z Rockstarem, że Netflix ufundował te patche poprawiające G T A trylogię. Skąd wiem, że ufundował? No bo pierwsze się pojawiły na y, tym. Pier- pierwsze te patche pojawiły się na wersji mobilnych, tych, tych, które były dostępne w abonamencie, więc wydaje mi się, że Netflix tutaj no, maczał swoje pieniądze. Pytanie też jeszcze zostaje o Cień Mordoru i yy, Cień, Cień Wojny i Cień Mordoru. Bo to są dwie gry, które no, są duże i są lubiane przez fanów. I one, patrzcie, ani nie dostały żadnej, żadnego patcha pod nową generację, ani nie dostały wersji na dziewiątą generację, więc ogólnie to, to jest takie, trochę takie... Czemu? Odpowiedź jest prosta, bo Embracer ma licencję na gry wideo. Ogólnie licencja Władcy Pierścieni jest tak bardzo poćwiartowana, że trudno powiedzieć, czy Warner mógłby zrobić yy, tą. Czy Warner mógłby zrobić yy, nową wersję tych gier, czy bym musiał się dogadać z Embracerem. Ogólnie żałuję, że to nie Warner kupił licencję na, na Władcę Pierścieni, bo to wszystko byłoby w jednym domu, a Embracer, no widać, że oni trochę się gubią w tym, ile oni pokupywali tego i że trochę im brakuje pieniędzy, ale no nie spodziewałbym się jakiejś nowej wersji którejś z gier z Władcy Pierścieni. Ogólnie, jeżeli mam to skrócić, to wydaje mi się, że ktokolwiek nie kupi Warnera, to po prostu będzie utrzymywał tę tą grową dywizję, dopóki ona będzie albo zarabiała pieniądze, albo będzie mało traciła pieniędzy. I może, i dywizja może być skasowana za jakieś dwa, trzy lata po przejęciu. Tak mi się wydaje, bo to po prostu widać po wypowiedziach, że oni może widzą tam potencjał, ale nie, to jest takie, wiecie, mówię, takie przymilanie się, żeby ludzie nie robili e, <clears throat> wielkiego szumu wokół tego przejęcia. I tak jest duży szum, że nawet niektórzy obywatele amerykańscy chcą podać Netflixa do sądu, bo Netflix kupujący Warner Bros. Oznacza to koniec wojen streamingowych i koniec rywalizacji. I oni się boją, że to będzie ze szkodą dla klienta. Uwielbiam amerykańskich obywateli, oni podają się do sądu o wszystko. I poza tym tyle. Nie chciałbym, żeby historia Mortal Kombat skończyła się po przejęciu Warnera, bo tak może być, że po prostu ta seria będzie istniała, dopóki serwery, na których już ta gra została wydana, będą działały. Ale no, no naprawdę, nie wiem, nie wyobrażam sobie, że Netflix czy Paramount szuka jakiegoś gościa, który udźwignie tą dywizję, który sprawi, że takie Rocksteady nagle zacznie robić wybitne gry. Chociaż też jestem ciekaw, czy to, co robi Rocksteady, będzie skasowane, czy nie, bo oni już tam zaczęli coś robić, nawet po tych zwolnieniach, które mieli po premierze Gotham. Eee, co ja mówię, nie po premierze Gota, Gotham, tylko po Lidze Sprawiedliwości versus Suicide Squad. To już mi się tytuł myli, bo już tak zapomniałem o tym, że to istniało. Ale no jest, no jestem ciekaw. Najlepsze, naj, słuchajcie, najlepsze, co mogłaby zrobić dywizja growa, to wypuścić naprawdę solidne tytuły, które by się świetnie sprzedały, które by zdobyły świetną licencję i po prostu Netflix by powiedział, dobra, róbcie dalej. Dopóki ma, dopóki robicie tak dobre wyniki, róbcie dalej. To byłoby najlepsze, to jest, to byłoby najlepsze, co może ta dywizja zrobić. Poza tym, jak już tak kończę, to jestem ciekaw, co będzie z komiksami D C i co będzie w ogóle z D C Uniwersum i tymi wszystkimi rzeczami bardziej serialowo-filmowymi, bo na przykład taki Harry Potter prawdopodobnie będzie kontynuowany. Wszystko pewnie będzie zależało, jak te pierwsze dwa sezony będą przyjęte przez fanów, bo raczej nie wyobrażam sobie, że Netflix wpada, jak nie wiem, serial Harry Potter jest oglądany i mówi, dobra, dobra, kasujemy, kasujemy to dziadostwo. Więc myślę, że ten serial jest bezpieczny. Ale na przykład, czy filmy D C Uniwersum, one w tym uniwersum Gunna, czy to wszystko będzie tak, jak Gunn sobie zażyczy, czy Netflix będzie chciał mieć jakieś mocniejsze, będzie chciał jakieś mocniejsze zmiany wprowadzić. No i jeszcze pytanie, jak będą wyglądały filmowe premiery Warnera pod skrzydłami Netflixa. Czy to będą, czy to będzie tak jak teraz, czy po prostu to będzie tak zrobione, że film przez dwa miesiące w kinie, a potem od razu Netflix, na Netflixie. Powiem wam szczerze, osobiście wolałbym, żeby to zostało tak jak jest. Netflix i tak na tym nie straci, a przynajmniej będzie mógł zarobić parę milionów prosto z kina. To jest, to jest taki bonusik wypuszczania dobrych filmów w kinie. Te parę set milionów. Jak na przykład taka Zootopia. Zwierzogród to znaczy się, bo cały czas mówię po z angielskim tytule, ale to tak jak Zwierzogród dwa swoje zarobił, nie? Netflix też mógłby się cieszyć i mógłby wypuszczać w kinie swoje bardziej takie kinowe filmy. Ale to, to już temat na inny kanał. A co wy o tym sądzicie? Czy według was Mortal Kombat i NetherRealms nowo, znowu przeżyją zmianę właściciela? Czy, y, czy dywizja growa będzie miała się dobrze pod nowym kierownictwem, czy to Paramountu, czy to Netflixa? Piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że będziecie mieli rewelacyjny dzień, a jutro będzie komentarz co do T G A, więc może być troszeczkę koło dziewiątej. Trzymajcie się. Pa, pa, królowie.